Należy złożyć wniosek o upadłość konsumencką. Opłata wynosi 30 zł. Załóżmy, że dłużnik nie ma pieniędzy. To wtedy koszty sprawy ponosi państwo, ale zastrzega sobie, że potem się upłynni majątek dłużnika, wówczas Skarb Państwa należy w pierwszej kolejności spłacić. Dłużnikowi z majątku zabiera się tyle, żeby go było stać na średni czynsz na okres 2 lat. Czasu na spłacenie długów ma się 3 lata. Potem reszta długu jest umarzana. Tylko że to nie tak musi wyglądać zawsze. Forma spłaty to ile ma trwać, jaka ma być wysokość spłat, decydują o tym sędziowie. I tu mają pełną swobodę. Zgodnie z literą prawa starać się można o upadłość, jeśli mamy mniej niż wysokość zobowiązania, czyli kiedy się jest niewypłacalnym. Rok się nie prowadziło działalności gospodarczej i trzeba udowodnić, że z własnej winy nie popadło się w długi. Jak spełniamy te kryteria, to jest 14 dni na to, by uzyskać decyzję. Kancelarie proponują napisanie wniosku za około 700 zł. Decyzja może zapaść jedynie na podstawie dokumentacji, ale jeśli przykładowo ktoś potrzebuje 5000 zł na miesięczne utrzymanie, to wtedy sędzia zaprasza do siebie, bo to całkiem podejrzana sytuacja i zachodzi podejrzenie krętactwa. Wszystko jest w rękach sędziego, istnieje niemal pełna swoboda w wydaniu decyzji o odrzuceniu czy przyjęciu wniosku. Ustawodawca określił dwa rodzaje odmowy. W jednym przypadku nastąpi odmowa, kiedy widać, że ktoś świadomie doprowadził do swojej niewypłacalności. W drugim przypadku musi nastąpić rażące niedbalstwo. A czym jest rażące niedbalstwo? No to przykładowo twierdzę, że czekam na wymyśloną emeryturę z zagranicy i pod to zaciągam kredytów z różnych miejsc na 500 000. Wiadomo, że ktoś niespełna rozumu tak postępuje. Głupota tutaj aż razi, stąd rażące niedbalstwo. Do sądu należy określenie natury niewypłacalności, czy ktoś postąpił wręcz irracjonalnie, czy raczej walczył jak mógł i nie wyszło. Proza życia. Przykładowo Marek wziął na kredyt auto wartości 25 tysięcy i po latach, mimo że już spłacił 50, to wszedł komornik, co oznacza m.in. nagle 100 tysięcy do spłaty. W międzyczasie on i jego żona wylecieli z pracy, bo były zwolnienia grupowe, pół etatu jego pracy, ona również, no nie wystarcza na to, żeby pokryć wydatki. Dodatkowe kredyty, by łączyć koniec z końcem, powoduje, że sąd patrzy przychylniejszym okiem. Sytuacja wzięła się z tytułu utraty pracy. Weźmy teraz Monikę. Ta ma umowę zlecenie, zarabia 1500 zł, wynajmuje pokój, ma chłopaka, żeby sobie ułożyć z nim życie, postanawia założyć działalność. Praca jednak niejednokrotnie 14 nawet godzin na dobę nie przyniosła oczekiwanych rezultatów. Nikt nikogo nie naciągał, winna była sobie sama, bo podjęła sporo błędnych decyzji nieświadomie. Przeważnie rozprawy sądowe nie trwają długo. Sędzia ten czas poświęca na zrozumienie sytuacji, nastawienia, chęci czy emocji dłużnika. Jeśli nie działano po to, by skrzywdzić wierzyciela, nie się wyłącznie chęcią wzbogacenia się. Jeśli chciało się w międzyczasie założyć rodzinę, to sędzia nie ma innego wyjścia. Wówczas takiego dłużnika wyjmuje się spod egzekucji, daje mu tym samym motywację do tego, by szukać dalszego rozwiązania swojej sytuacji. Należy pamiętać, że sąd kieruje się w głównej mierze względami humanitarnymi. Po ogłoszeniu upadłości syndyk się pojawia, czyli podmiot odpowiedzialny za upadły majątek. Musi on poznać cały jego zasób i ma mieć go w pełni do dyspozycji. Jak wykryje, że ktoś rozmijał się z prawdą, wówczas postępowanie jest umarzane. A tak to razem z sędzią ustalają, co za ile sprzedać, jak spłaty mają wyglądać, a wszystko po to, by pieniądze mogły zostać zwrócone komu trzeba. Jak komuś już nic nie zostało, proces to błyskawiczna formalność. Umorzenie długu może nastąpić praktycznie natychmiast. Tylko sędziowie są również przygotowani na oszustów. Na pewno łatwo nie będą mieli. Zarówno wierzyciele, jak i windykatorzy mówią, że jest łatwo ukryć majątek, że nie ma odpowiedzialności za złożenie nieprawdziwych informacji, że sądy łagodnie podchodzą do dłużników, którzy nie wskazują lub nie wydają syndykowi majątku, usprawiedliwiając to względami humanitarnymi. Niektórzy uważają, że liberalne rozwiązania ustawy są niesprawiedliwe. Proszę pamiętać, by spłacać zobowiązania finansowe w terminie, ale też nie bierzcie maksymalnie przypadającej kwoty kredytu. Choć bank może na przykład chcieć wręczyć tobie 400 tysięcy złotych, to lepiej wziąć tylko 200. Wówczas wychodzą mniejsze raty, no i to mniej boli po kieszeni. Dodatkowo lepiej regularnie oszczędzać, comiesięczne odkładanie pieniędzy stanowi zabezpieczenie na czarną godzinę, no i średnie zadłużenie tych, którzy korzystają z upadłości konsumenckiej w ubiegłym roku, czyli w 2019 roku, wyniosło 142 tysiące złotych, podczas gdy w 2015 roku ta kwota wynosiła jakieś 100 tysięcy złotych więcej. Taka jest średnia, ale zadłużona rekordzistka w 2018 roku winna była bankom ponad 8 milionów złotych. Takie dane znajdują się w bazach Biura Informacji Kredytowej oraz Big Info Monitor. Możemy się z nich również dowiedzieć, że wśród decydujących się na upadłość jest więcej kobiet, bo aż 55%. Teraz dobre przepisy o upadłości są potrzebne, bo im bardziej bogaci się społeczeństwo, tym groźba bankructwa rośnie. Pokus jest coraz więcej. Atakują reklamy kredytów i chwilówek, a konsumpcja na kreskę jest obowiązującym standardem. W takich warunkach tych, którzy przecenili swoje możliwości, musi przybywać. Tymczasem, jak przekonują ci, którzy wpadli w pułapkę zadłużenia, o problemach finansowych w naszym społeczeństwie się nie mówi. To tabu, większe niż seks. Kto wypada z konsumpcyjnego wyścigu o coraz wyższy standard życia, ten jest pozostawiony sam sobie. Najpierw zadłuża się coraz bardziej, aby nikt nie zorientował się, że wpadł w kłopoty. Aż jest już za późno, by samemu wyjść z finansowej matni.
Osobom w spirali długów nie pomagają też głośne sprawy, taka jak choćby Michała Wiśniewskiego, wokalisty Ich Troje. Pogrążył się na jakieś 30-35 milionów złotych, tylko brać należy pod uwagę, że sąd nie dopatrzył się u niego rażącego niedbalstwa, bo postanowiono Wiśniewskiemu dać drugą szansę. Ocena przeciętnego Polaka była dla Gwiazdora zdecydowanie mniej przychylna. W każdym razie bankructwo to nic strasznego, bo można liczyć na ogłoszenie upadłości ze względów humanitarnych, czego nie życzę nikomu w takiej sytuacji, bo jak już się ktoś w niej znajdzie, to niech wie, że to nie jest koniec świata. Dzięki bardzo za obejrzenie materiału, kciuki do góry, jak się nie podobało, kciuki w dół, a jak się średnio podobało, kciuki w bok i rzućcie tematem na kolejny film. Dziękuję bardzo za wsparcie, reklamy, Patronite, wszystko jest wspaniałe. Linki są pod filmem, zachęcam, zapraszam serdecznie. No i my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was zastanowi się, jak to jest u niego z tymi finansami. Czy trzeba się bać, czy wziąć za siebie. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam. Na wynos.